Witajcie na kanale Trade-LUX. Dzisiaj prezentacja pięknego Peugeota 508 wersji GT. Silnik 1.6 PureTech, benzyna, moc 225 koni mechanicznych w połączeniu z automatyczną skrzynią biegów. Kolor bardzo ładny, niestety nie oddają zdjęcia i film tego, jaki jest w rzeczywistości. Zielonkawo-niebieskawy w zależności od natężenia światła. On zmienia bardzo, bardzo barwę. Spróbujemy jeszcze zrobić zdjęcie w dzień i go wrzucić do materiału. Wersja wyposażenia praktycznie pełna. Mówimy praktycznie pełna, bo zawsze się znajdzie ktoś, kto powie, a nie ma Webasto. Tak, niestety nie ma Webasto, zgadza się. Ale wyposażony jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Przejdziemy sobie teraz do pomiaru lakierniczego. Maska i przód cały jest aluminiowy. Pozostałe elementy są stalowe, oprócz oczywiście klapy bagażnika i zderzaków, które są z tworzywa sztucznego. Mowa tutaj o klapie, o zderzakach, to jest tworzywo sztuczne. Auto jest całe w oryginalnej powłoce lakierniczej. Oczywiście to jeszcze przelecimy, pomiar słupków dokonamy. Wnęk, tego wszystkiego, co jest najważniejsze.
No, trzeba przyłożyć równomiernik. Tutaj chodzi o tą głowicę. Jak widzicie, jest całe w oryginalnej powłoce lakierniczej. Auto zostało dodatkowo zabezpieczone powłoką ceramiczną, ale o tym będzie później. A my lecimy dalej z prezentacją tego zacnego samochodu. Jeśli chodzi o szyby, 2019 rok produkcji, szyba kierowcy, szyba tylna 2019 rok, 2019 rok i tutaj mamy 2019 rok. Tak samo może się uda tutaj zbliżyć albo od tej strony. O, jak widzicie, jest 19 i tam na szybie z tyłu również mamy 2019 rok. Tutaj 19. Od strony prawej, czyli pasażera, 2019 rok, 2019 rok i tutaj mamy 2019 rok również. Szyba pasażera przód 2019 rok, one są atermiczne. I tutaj szyba czołowa też jest 2019 rok, więc szyby wszystkie są w oryginale, żadna nie była wymieniana. Z przodu jest ładna, bez odprysków, ale to zasługa przebiegu. To auto ma raptem 60 tysięcy przebiegu. Tutaj też jest szyba panoramiczna, oryginalna, 2019 rok. Lecimy teraz z układem hamulcowym. Tarcze ładne, bez istotnego rantu. Klocki praktycznie całe. Opony są nowe, wielosezon wymienione na nowe. Bridgestone. Jeśli chodzi o tył, tarcza ładna, bez rantu, klocki nowe i opona też jest wielosezon Bridgestone wymieniona przez nas. Auto przygotowane do jazdy.
Tutaj sytuacja analogiczna, praktycznie nowa tarcza bez rantu, klocek nowy, opona wielosezon Bridgestone i z przodu również tarcza bez istotnego rantu, praktycznie cały klocek i opona wymieniona przez nas na nowe Bridgestone wielosezon. Więc auto, jeśli chodzi o układ hamulcowy i opony do jazdy, bardzo, bardzo ładne. Jeśli chodzi o mankamenty wizualne, no to przy tym przebiegu praktycznie ich nie ma. Tu jakiś delikatny odprysk po kamieniach. Na plastiku z tym się nic nie będzie działo. Wszystkie wgniotki, rysy. W zasadzie rys nie było, tutaj była jakaś jedna wgniotka, została wyciągnięta, nie ma po niej śladu. Jakieś drobne takie parkingowe wgniotki, które były od otwierania, zostały usunięte. Zobaczcie, jak się auto mieni. Nałożona powłoka ceramiczna, która zabezpieczy na długo lakier w tym samochodzie. I szybki rzut oka pod maskę. Lampa, produkcja wrzesień 2019 i druga wrzesień 2019. Jeśli chodzi o błotniki, nie ma śladów demontażu. Na masce również nie ma śladów demontażu. I z drugiej strony analogiczna sytuacja, nie ma śladów demontażu na masce i również tutaj na błotniku nie ma śladów demontażu. Jeszcze szybki rzut oka na osprzęt. Zobaczcie, to wszystko wygląda tutaj jak nowe, jakby niedawno wyjechało z salonu. To jest zasługa właśnie przebiegu. Jeśli chodzi o wersję, tak jak było mówione, doposażone praktycznie na pełną opcję. Kamery 360 Night Vision, adaptacyjne lampy full LEDowe, lampy LED do jazdy dziennej, wersja GT, czyli wszystko wykonane w czerni, panoramiczny dach, podgrzewana szyba z wycieraczkami. Taki bonusik jeszcze na koniec. Jeśli chodzi o zewnątrz, tutaj mamy dodatkowo hak w tym samochodzie.
Lusterka fotochromatyczne, lewe, prawe fotochromatyczne, system BLIS, czujniki parkowania, przód, tył, kamery, czujnik deszczu, kamera do znaków. No i przejdziemy sobie teraz do wnętrza pojazdu. Oczywiście jest keyless. Zobaczcie na wykończenie tapicerki charakterystyczne dla wersji GT. Alcantara z tapicerką skórzaną. Fotel kierowcy z pamięcią, masaż w fotelach przednich, fotele elektryczne. Zobaczcie tutaj na wyposażenie. Klapa elektryczna, pas utrzymania ruchu, korygowany z kierownicą, alarm fabryczny, podgrzewana szyba elektryczna, tempomat adaptacyjny. Oczywiście w połączeniu z automatyczną skrzynią biegów japońskiej produkcji, bardzo, bardzo dobra. I uruchamiamy auto. Przebieg tak, 60 parę tysięcy, auto jak nowe. Aczkolwiek nie lubimy tego słowa. Nagłośnienie Focal. Wykończenie w drewnie, charakterystyczne dla wersji GT z odpowiednią performacją, która naśladuje drewno. Podgrzewanie foteli przednich. Wyłączymy sobie start-stop. Podgrzewanie szybkie, czy tam odmrażanie w zasadzie szybkie szyby czołowej. Recyrkulacja obiegu powietrza. Podgrzewanie lusterek z szybami z tyłu. Wyłączanie szybkie klimatyzacji i podgrzewanie fotela pasażera. Oczywiście mamy nagłośnienie z różnych źródeł, jest Bluetooth, AUX, wideo, USB i tak dalej. Klimatyzacja dwustrefowa automatyczna. Ją możemy sobie ustawić dowolnie jak chcemy. Nawigacja z możliwością jej aktualizacji bezpłatnej i systemy Park Assist, czyli tutaj możliwość automatycznego parkowania, automatyczne przełączanie świateł krótkie, długie, wspomaganie wizualne przy parkowaniu, czyli kamery 360 od góry, tutaj jest rzucany obraz cały, wspomaganie widzenia w nocy, czyli Night Vision, kamera termowizyjna, która sczytuje temperaturę z ciała, czy to człowieka, czy zwierzyny i pokazuje tutaj ostrzeżenie na zegarach. Wspomaganie parkowania, czyli czujniki parkowania przód i tył i kamera, kontrola poślizgu kół, inicjalizacja niedopompowanych opon i tak dalej. Opcji jest tutaj naprawdę od groma. Blokowanie lusterek wstecznych, Tylna wycieraczka na biegu wstecznym, jak jest opad deszczu, to ona się sama automatycznie załącza i dostosowanie lusterka, jak wrzucimy wsteczny, oto jak widzicie, lusterko się obniża i dostosowuje w zależności do tego, jak sobie ustawiliśmy. Światła, oświetlenie towarzyszące na pożegnanie, jak długo się mają świecić, oświetlenie towarzyszące na powitanie tak samo, reflektory kierunkowe, czyli doświetlanie zakrętów i adaptacyjny układ świateł z tyłu. Jak jest jakaś mgła, warunki kiepskie, to załączają się automatycznie, nie trzeba o tym myśleć. Oświetlenie kameralne, czyli podświetlenie wnętrza. Tak jak zobaczycie sobie teraz, jest podświetlanie LEDowe. Odregulowanie tylko drzwi kierowcy, tylko bagażnika, tylna klapa z napędem i otwieranie bezdotykowe na nogę. Z układów bezpieczeństwa Active Safety Brake, czyli wykrywanie potencjalnej kolizji. Auto nas ostrzega o tej kolizji, ewentualnie samo zacznie hamować, jak będzie zbyt blisko. Wyświetlanie zalecanej prędkości. To jest sczytywana jest kamera na znaki. Alarm nieuwagi kierowcy. Jak jesteśmy zmęczeni, to auto też nas ostrzega o tym, że pora przerwać jazdę i napić się kawy. Rozpoznawanie znaków drogowych. Tutaj oprócz prędkości jest wyświetlana też informacja o znakach, takich jak stop, zakaz wyprzedzania, zakaz wjazdu i tak dalej. I monitorowanie martwego pola. Tutaj w lusterkach jest dioda, która się wyświetla i informuje, żeby nie zmieniać pasa, bo będzie kolizja. Oczywiście Bluetooth, zestaw głośno mówiący. Oprócz tego zestawu też mamy streaming audio z Netflix, przepraszam, nie z Netflixa, a ze Spotify'a, z YouTube'a i innych systemów streamingowych. I Apple CarPlay, My Peugeot, MirrorLink, jeśli telefon obsługuje, i Android Auto, czyli możliwość wrzucenia Google Maps, YouTube'a, Netflixa, streamingu wideo, też z możliwością coś takiego jest, jeśli sobie to odblokujemy. No i oczywiście ustawienie profili, dźwięków i tak dalej, i tak dalej. System, który sobie możemy tutaj ustawić w zależności od parametrów. Zmieniamy zawieszenie, charakterystykę pracy, sport, normal, komfort i tak dalej. W zależności od trybu, który sobie wybierzemy, to zmieniają się też zegary. Ładowarka indukcyjna, gniazda USB, klimatyzowany duży schowek, masaże.
I przejdziemy sobie teraz do tyłu pojazdu. Zobaczcie, jak to auto jest utrzymane, jak ten egzemplarz jest utrzymany. No, petarda, ktoś naprawdę pod kocem trzymał. Niestety takie auta nie są tanie. Ceny też są inne niż z większym przebiegiem. No, musicie być tego świadomi niestety, że jeśli macie ograniczony budżet, no to ciężko będzie coś takiego kupić. Nie ma co liczyć na okazję, że ktoś odda takie auto za bezcen. Okazji tak naprawdę nie ma, tylko nieuczciwi ludzie czekają, żeby spełnić marzenia potencjalne, a niestety prawda jest nieubłagalna, że okazji na tym świecie nie ma. Oczywiście bezkluczykowy dostęp do samochodu. O, teraz wyszliśmy, nie było tego kluczyka, dlatego jest informacja o tym. Zgasimy sobie auto i przejdziemy do klapy bagażnika. Auto jest zamknięte, nie mamy kluczyków, one są w kieszeni. Podchodzimy, dajemy nogę i otwiera się. I mamy możliwość albo zamknięcia guzikiem, albo tak samo na nogę, jak sobie tam załączymy taką opcję, albo z pilota. Nasza ulubiona to jest pilotem. Naciskamy sobie guziczek i klapa się zamyka. I tak oto wygląda ten rarytasik w wersji GT. Dajcie znać, co o takim samochodzie sądzicie, czy Wam się takie auto podoba, czy chcecie więcej takich samochodów. Liczymy na Wasze komentarze, interakcje z nami i udostępnianie, bo może ktoś znajomy szuka takiego auta, więc zapraszamy do nas. Pozdrawiamy wszystkich fanów, ekipa Trade-LUX.